Siema, witam was w pierwszym odcinku z gry Need for Speed Payback. Widz do mnie napisał, że chciałby coś zobaczyć z tej gry, dlatego stwierdziłem, że lecimy na grubo, bez modulatora, bez żadnych poradników. Czysta fabułka, lecimy. Pamiętajcie, żeby subować, lajkować, komentować, co bym dalej mógł nagrywać, bo to jest taki główny cel, wyrobić sobie u was jakąś opinię, co bym mógł nagrywać. A teraz bez zbędnego gadania. Lecimy. Umowa użytkownika, wiadomo. W Paybacka nie grałem, o Jezus, nie pamiętam z ile czasu. Akceptujemy. Dobra, poziom trudności. Łatwy, za łatwo będzie średni. Przechodzimy to na średnim, lecimy trudny. Twardo lecimy na trudnym. Co, a co to? A, all drive, wyścigi, emotki. No. Neony? Trzy nowe samochody. Colorado. Dobra. Także ten... Dawajcie jakieś propozycje w komentarzach. Ostatnio mam fazę na Heroesy, więc mógłbym coś ponagrywać z Heroesów piątych, trzecich, siódmych, szóstych, czwartych. Jakbym się zmusił, to pewnie by było. A tym razem.
Nieźle, Taj, ale i tak przegrasz.
Ja już wygrałem. Tylko jeszcze o tym nie wiecie.
A tym razem lecimy w Need for Speeda, tylko chwila, moment, właśnie. Mam 1 255 000 kasy, dolarów. Dlaczego? W Paybacku jest coś takiego jak karty nagród. Chyba tak się to mówi. No jak przechodziłem fabułkę, no to z tego korzystałem, dlatego tak jak widzicie usunąłem te dolary wszystkie, mamy tylko 10 dolarów. I jak te żetony próbowałem usunąć, to crashuje grę, tak więc jak chcecie, to możemy z nimi grać, jak nie, to prędzej czy później znajdę jakiś sposób na to, żeby się ich pozbyć. A teraz chciałem włączyć napisy, bo ich nie było.
Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem w tym momencie? O, i patrzę teraz tylko... Dobra, wszystko jest. To tyle? Tak, to tyle, co chciałem sprawdzić. Lecimy.
To jest tryb przyjacielski.
Lecimy. Jedziemy naszym czerwonym, ładnym Skyline'em.
Nie widziałam, żeby Mac tak się cieszył od roboty w Wenecji.
A ty nie?
Lecimy.
Największej roboty w życiu? No jasne.
Pora wziąć się do roboty.
O. Nitro.
Uwaga!
Sean McAllister. No dobra.
Belen, skarb, zaraz sobie polatamy.
Oj, polatamy! Ach, te terenówki. Ta pustynia. Z Las Vegas.
Mamy zgodę na start!
Lecimy.
Sorry, że jestem taki super.
Jasne, dawałam ci dotąd fory.
Zobaczymy, czy takie fory. Dobra. Lecimy.
Byłbyś lepszą gdybyś się nie popisywał.
BMW M5 w ładnym kolorze niebieskim.
Mac?
Chociaż i tak wolę bardziej japońskie auta. O, cholipka.
Wciąż myślisz, że wygrywasz, Taj?
Cóż bym tu powiedział?
Zabawne, nie widzę cię z przodu.
Co? No kolejna seria. Też może być z jakiegoś Need for Speeda. O. Wow.
<laughs> Tia.
Nieźle.
Nie myśl, że to się zawsze uda.
Zawsze o krok przed tobą, stary.
Dobra, Morgan. Możesz wystartować. Ale lepiej, żebyście nie nawalili.
A nie mówiłem? Lina Navarro to najlepszy macher w Silver Rock.
O.
Ta. Całkiem ładnie mruczy, Raf.
Zbudowałeś to sam?
Przy odrobinie czasu i zacięcia artysta może zamienić każdy złom w super auto.
Co, napisy się zbugowały?
No dobra, wiecie co robić.
Nie.
Balet?
Trening.
Jazda.
No to czas na trening. Coś, a propos tych Heroesów, to wychodzi Olden Era.
Raf, niesamowite, ale ten wóz ma kopa! Naucz się, jak sobie z tym poradzić.
Jest w bardzo wczesnym dostępie.
Ta Skoda ma dwa razy więcej koni pod maską.
Chociaż bardziej niedostępie.
Upewnijmy się, że nadajesz się na skok.
Ale może bym nagrał, jakbyście chcieli, reakcję na to, co już pokazali i poznali moją opinię o tym.
Doprowadziłaś Tylera na wyścig, Navarro. Zrobiłaś swoje. My zajmiemy się resztą.
A teraz
Nie wszystko naraz, muszę się skupić na pracy.
czas na trening. Lecimy. Ale ten Mustang ładnie brzmi.
Masz sporo ludzi, które się pozbędę.
Dobranoc.
A za resztę założę własny sklep.
Dobra, znajdę idealny wóz, stuninguję go na maksa i wezmę udział w największym wyścigu.
Lecimy. Każdy ma jakieś marzenia. W końcu.
A ty, Lina?
No.
To robię stąd wyjazd.
Niby dokąd?
Północ.
Co? Silver Rock jest super.
Nie dorastałeś w barrio, a ja i Tyler też.
Za dużo jest tych dialogów.
Nie było tak źle, to mnie ukształtowało.
No właśnie.
Lecimy.
No, Tyler, postaraj się bardziej.
Wyluzuj, Lina, wiesz, że dam radę, dlatego zgodziłaś się na tę robotę.
Ty, jak ty jesteś za mną? Ona jest za mną. A coś gada.
Mamy się ścigać i ukraść hiperauto naładowane sprzętem z czarnego rynku.
Nie, dobra.
Nie mów mi, że będziesz budowała.
Po co ręczny? No. Dobra. Ciśniemy. Ło.
Tak, gdzie jesteś?
O, leci. O, 102 metry. A nawet 50 nie było.
Mam nadzieję.
No. Nie dziwię się. O cholera! Trochę zarzuciło. Ty co ty robisz? A co ty robisz?
Tęsknij się, przed tobą niezły kawałek drogi.
Halo?
Gaz do dechy tak mocno jak możesz. Zobacz, czy uda ci się opanować auto.
Bałem się, że nie
Jakie gaz do dechy, jak ja driftem w to wjeżdżam. Driftem w to wjeżdżam, czaisz? Driftem! Teraz gonimy ich.
Każdy w mieście marzy, żeby dorwać ten samochód.
Jasne, ale nie dostaną auta, zanim sam nie zerknę pod maskę.
O, samolot.
Wykorzystałam wszystkie swoje kontakty, żebyś mógł wziąć udział w tym wyścigu.
O kurde, taksówka.
Nie możesz przegrać.
Nie Ma się czym martwić. Nasza ekipa jest najlepsza w mieście.
Zobaczymy. Oho.
Pora trochę zarobić.
Damy radę.
Oczywiście.
Fortune Valley.
Payback.
Raj dla hazardzistów na pustyni. Tu da się kupić wszystko. Nawet farta. Bogaci bawią się kartami i kośćmi, a my, urodzeni w cieniu tych kasyn, poszukujemy odrobiny szczęścia w tempie 100 na godzinę.
Z tym fartem to bym się kłócił, czy da się go faktycznie kupić.
Jesteście gotowi? Jess?
Gotowa, czekam przed torem.
Mac? Mac Attack gotowy do akcji.
Nazwałeś ciężarówkę Maka, tak?
Sama się nazwała. Raf, przyprowadźcie tylko wóz, a ja się zajmę resztą.
Najlepiej.
Pora zrobić nas bogaczy, Tyler.
Pełne skupienie. Jest Schuler.
No proszę, proszę, ale mamy piękny dzień na wyścig.
Wejry.
Dają 4 do 1, że zajmiesz pierwsze miejsce. Ten prototyp na pewno nas nie zawiedzie, tylko pytanie. Czy ty dasz radę? Te elektryczne silniki i V8 z biturbo dają w sumie...
1500 koni mechanicznych. Ta, dam radę.
Ho, ho, dobrze, dobrze. Odrobiłeś lekcję, ale słuchaj.
Z drugiego miejsca nic nie będę miał. Kumasz?
Widzę, że jesteś kozak. Nie schrzań tego dobra, kozaku.
Podejrzewa coś?
Nic a nic.
No. Lecimy. Lecimy z tym.
Wow, jaką to ma niesamowitą moc!
O.
Ten dopakowany Mustang Rawa nawet się nie umywa.
Jak sami możecie...
Mówią, że jesteś najlepszy w mieście, Morgan. Udowodnij to.
Jak sami wiecie, teraz jest napad na właśnie to auto, którym jedziemy.
Ty, skup się. Musisz dojechać na miejsce z dużą prędkością. Masz tylko jedną szansę.
Zaraz kradniemy to auto.
Kiedy dojedziesz do rampy, nie będzie już odwrotu.
W sensie mamy je ukraść. A jak to zaraz zobaczymy.
Mac, jestem w drodze. Lepiej bądź na miejscu. Prawie. Mac.
O, ale pięknie. Dobra, lecimy pierwsze miejsce.
Dobra, chłopaki. Nie skrzańcie tego.
Ja bym na spokojnie wygrał ten wyścig.
Mac, jadę na pełnym gazie.
O kurde.
Jedno miejsce startowe.
Stąd startujemy! Skok samochodem za dwie bańki? Jest!
Nieźle. A pojadę tędy. Polecę, tak. Czym polecę?
Srebrnego Koenigsegga Regery. Uwaga, pojazd jest
Skrzydłami. Albo tym samolotem.
Uwaga wszystkie jednostki.
A, morał z tego jest prosty.
Ze względu na wysoką wartość Regery macie zatrzymać ściganego
Jess, mam glinę na szóstej.
Nie jeździcie tak jak ja.
Zaraz tam będę.
Zobacz, co...
Cokolwiek chodzi ci po głowie, przestań. Masz przyprowadzić ten wóz.
Naprawdę. Zaraz w coś przypierdzielę. Albo w kogoś. No chyba cię... Nie macie mnie.
1 Adam 13 wznowił pościg za podejrzanym.
Zdaje wam się tylko.
1 Adam 35, dokąd teraz
Kurde. Wyklepię się. To jest do wyklepania jeszcze.
Jess, gdzie jesteś?
Jak go w pudło. Dobra. Już nic nie mówię.
Jestem, wielkoludzie.
Już nic nie mówię.
Jeden z głowy, jeszcze pół posterunku.
Martwisz się?
Przy tobie nigdy.
Nie. Wyjazd ode mnie. O. Ktoś tu chyba już nie dostanie pączka.
Przyjęłam Adam 13.
Tylko się nie popłacz!
Jezus Maria.
Złapałam ich na haczyk. Odciągnę ich od ciebie.
No to odciągamy.
Musisz się ich szybko pozbyć.
Przyjęłam Adam 13.
No.
Możecie stosować wszystkie standardowe metody pościgu.
Nie no, skąd ile ich tu? Zostawcie... O.
Mam jeszcze parę glin na ogonie.
Zostawcie moje banany z Polski, które mam w bagażniku. One są legalnie kupione.
Już jadę.
Widzimy się.
To nie jest tak, że chciałem je sprzedać. Zostaw je! Kurde, banany mi chcą zabrać. Które mam w bagolu.
Gdzie jesteś? Ja prawie na miejscu.
Nie pozwolę na to.
Max? Wszystko gra?
Nie pozwolę na to. Kurde. Lecimy.
Tak! Dobra, mamy to! Teraz trzeba zawieźć łup do Rawa.
Oj, było blisko. Dobra, gościu.
Jedź do domu, brat!
Ja zajmę się gliniarzami, Tyler. Jedź! Nieźle, Morgan. Dobrze, że postawiłam na
Taktyczna naprawa. Mówiłem, że się wyklepie.
Tyler Morgan, 23 lata, matka Sylwia Morgan, ojciec nieznany, jakie to smutne, brak rodzeństwa, pół roku w zakładzie poprawczym za niebezpieczną jazdę, górne 1% w testach koordynacji ręka-oko.
Jestem najlepszym kierowcą w mieście i mam jeden z najszybszych wozów na świecie. Spróbujcie mnie złapać.
Lepiej nie igraj z losem, młody.
Ale to ja mam twoje auto, o co ci chodzi? Ty.
O.
Co do diabła?
Co jest grane?
O kurde.
Jestem w drodze.
Raf!
Urządzają uliczne wyścigi. Zabrali ten samochód. Dziękuję, panie władzo.
Coś ty zrobiła!
Raf ci nie mówił, co jest pod maską? Moi kupcy płacą za to fortunę.
Jeszcze tego pożałujesz, Navarro!
Gliny są już w drodze. Familia przesyła pozdrowienia.
Hej, co tu się stało?
Navarro. Mac, pomóż mu. Ja przyciągnę gliny. Ale... Już!
No to zostaliśmy wyrolowani. I to tak porządnie.
Odciągam gliny. To ja ściągnąłem Navarro. Ja to zrobię. Weź Maka i Rafa w bezpieczeństwo.
Jezus. No to uciekamy.
Mam skaner policyjny i nadajnik GPS Rawa. Chociaż daj sobie pomóc.
No to co? Seria z hita, z poradnika jak uciekać, chyba się przyda.
Gliny zamykają cały sektor. Gliny przed tobą! Skręć w prawo!
Ile ich tu? Zostawcie mnie! Przysięgam na słowo harcerza. Słowo harcerza. Nie mam nic w tym bagażniku. A prawda jest taka, że nigdy nie byłem harcerzem.
Nie poddawaj się!
Ale nie mam nic w tym bagażniku, naprawdę. Nie mam nic. Nic nie mam. Nie macie nawet co sprawdzać, nic tam nie mam.
Gdzie jesteś, brachu?
Nieważne, co z Rafem.
No dobra, może tam mam papier toaletowy, ale kupiony.
No pewnie, że tak. Łowinie.
Nie. Zostawcie. Zostawcie mnie.
Prawie jestem.
Dobra.
Południe w okolice Lakeside.
Odpuścili mi. Całe szczęście. Odpuścili mi całe szczęście.
Minęło z głowy.
<clears throat> Oho.
Plan się powiódł.
Druga osobowość mi się odpala.
Nie czas na resztę.
Nie. Nie!
Całego miasta.
Jess, ścigają mnie nieoznakowane wozy.
Co? Skąd one się wzięły?
Nie no, zostawcie mnie. Nie no, to już papieru toaletowego nie mogę sobie kupić.
Otaczają mnie.
Nie no. O.
Co jest?
Gdzie jest wóz?
Lina Navarro wykiwała nas obu i zabrała go dla familii.
Mówisz. Jesteś bezużyteczny. Gnij w pierdlu.
Chociaż chcesz się zemścić. Ja też. Tak, to zadziała. Ty będziesz asem, ale to ja trzymam w ręku karty.
Co ty wygadujesz?
Słyszysz? Gliny zaraz tu będą. Idź siedzieć albo pracuj dla mnie. Jesz, śpisz, jeździsz, kiedy każę. A jak przyjdzie czas, dostaniesz, czego chcesz.
Mam jakiś wybór?
Zawsze jest jakiś wybór. Wsiadaj.
Czyli go nie mamy. Proste.
Powiedzmy, że stajesz przy wypasionej bryce. Co myślisz? Ile ona kosztuje? Jak szybko dobija do setki? Powiem ci, co ja myślę. Widzę potencjał. Widzę sytuację na ostrzu noża. Ten ułamek sekundy, kiedy stawiam wszystko na jedną kartę. Widzę siebie, jak wygrywam.
Morgan! Szef chce swój samochód!
Ta. Zaraz będę.
No. Czyli w skrócie pracujemy dla
Zabawmy się trochę.
Z jakąś grubą rybą przejmują całe miasto, ulica po ulicy.
Schulera.
Oby mój szefa był na miejscu po spotkaniu.
Żartujesz? Mam parę rekordów do pobicia na fotoradarach. Nie co dzień mogę pojeździć DB11 Wejra.
Dobra. Pracujemy w skrócie dla Schulera, tak jak już powiedziałem, ale to zobaczycie w kolejnym odcinku. Dzięki za oglądanie, pamiętajcie o subiku, lajku. Tak więc co? Siema.